Cześć wszystkim, dzisiaj na temat Roberta Lewandowskiego, który wypuścił swoją kawę na rynek, także na temat Piszczka, który chce przedłużyć kontrakt z Borussią Dortmund, na temat Xaviego, tak naprawdę plotki mówiące o tym, że chce, ma zostać trenerem Barcelony, były prawdą. Xavi odrzucił tą propozycję na ten czas, uznał, że jeszcze nie ma takiego doświadczenia, a także na temat Cristiano Ronaldo, którego pochwalił tak naprawdę Maurizio Sarri. Sarri mówi, że pomoże Cristiano Ronaldo zdobyć szóstą złotą piłkę, a także na temat Kapustki. Kapustka, który także jest chwalony przez swojego trenera w Leicester, z tym, że nie ma tak naprawdę trener pomysłu, co zrobić z tym Kapustką, bo nie występuje w pierwszej drużynie, czy zatem Kapustka pójdzie na sprzedaż, na wypożyczenie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, zaczniemy od Roberta Lewandowskiego i od tego, że wypuścił swoją kawę na rynku. Kawa jest mielona i jest też po prostu w ziarnach. Kawa nazywa się R L dziewięć, tak? Można ją dostać w jednej z sieci tak naprawdę tutaj sklepów spożywczych w Polsce. Muszę powiedzieć, że jeszcze nie piłem tej kawy, ale na pewno kupię tą kawę, chociaż nie robię tutaj żadnej reklamy. Na pewno po prostu spróbuję z ciekawości, tak <laughs> kupię tą kawę. W sumie to też jest dobry pomysł biznesowy, tak? Cokolwiek na przykład Robert Lewandowski nie wypuści na rynek, to zawsze część ludzi kupi z tak z ciekawości, tak żeby sprawdzić. To nawet nie o to chodzi, że będą miłośnikami jakby jego produktów, ale powiedzą, o, Robert Lewandowski, no to kupię. No i tak nie wystarczy milion po prostu ludzi, że kupi na przykład tą kawę i, i później e, praktycznie zysk ma, tak, Robert Lewandowski. Wiadomo, że to e, praktycznie jest jeden jest jednego z jego działalności, ten cały portfel biznesowy jest szeroki, nieruchomości, tak, e, tutaj inwestuje też w branżę informatyczną i tak dalej. No a teraz wypuścił właśnie swoją kawę. Teraz na temat Piszczka, tak, Piszczek chce tak naprawdę przedłużyć kontrakt z Borussią Dortmund. Ma kontrakt ważny do czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. Sam ostatnio przyznał tak naprawdę, że tutaj chciałby przedłużyć ten kontrakt, ale wszystko zależy od klubu. Praktycznie w Borussii Dortmund jest od dziesięciu lat. Powiedział takie coś w wywiadach, w wywiadzie, że praktycznie już po trzech latach spędzonych w Borussii wiedział, że to jest jego miejsce, tak, gdzie chce po prostu spędzić tutaj całą karierę piłkarską, sportową. Wydaje mi się, że, że Piszczek dostanie, tak, zostanie mu przedłużony kontrakt, zwłaszcza że teraz trenerem jest Favre, który na niego stawia, występuje praktycznie, więc tutaj też kwestia będzie lojalnościowa, taka można powiedzieć, taka swego rodzaju nagroda za tyle lat praktycznie gry w Borussii Dortmund. Wydaje mi się, że zostanie mu przedłużony, nie wiem czy na rok czasu, być może na pół roku, ale na pewno tutaj Borussia Dortmund moim zdaniem przedłuży mu kontrakt. No i Piszczek powiedział też, że chciałby zakończyć właśnie karierę w Borussii Dortmund, tak? Trzeba powiedzieć sobie, że to taka fajna tak naprawdę kariera modelowa, tak? Że spędził praktycznie dziesięć lat w jednym klubie, rzadko to się zdarza. Kuba Błaszczykowski też chciał być po prostu taką legendą Borussii Dortmund, ale wiadomo, że to mu się nie udało. Znaczy jest poniekąd tą legendą, ale nie spędził jakby całej kariery piłkarskiej w tym jednym klubie. Potem poszedł na wypożyczenie, potem odszedł praktycznie z Borussii Dortmund. Natomiast w przypadku Piszczka to zupełnie inaczej wygląda, tak? Rzeczywiście całe dziesięć lat tutaj w Dortmundzie spędził. Kolejna informacja to Xavi. Xavi odrzucił tak naprawdę propozycję zostania trenerem Barcelony. Tak, i teraz tutaj powinien wjechać taki mem, że wszyscy się chwytają za czoło, po prostu uderzają się w czoło. Jak można coś takiego zrobić? Xavi stwierdził, że jest tak naprawdę jeszcze niedoświadczony, nie ma zbyt, zbyt dużego doświadczenia, żeby poprowadzić tak duży klub. Szacun, rzeczywiście doceniam to, bo kto by dzisiaj praktycznie odrzucił taką propozycję, ale to oznacza, że prędzej czy później Xavi popro- poprowadzi Barcelonę, to jest kwestia tylko czasu. Zresztą ja to mówiłem w filmiku na temat tego, że Xavi może zostać te, tej trenerem Barcelony. Te rozmowy były bardzo zaawansowane, tak, to nie były plotki, tylko rzeczywiście ostatecznie Xavi odrzucił tą propozycję, no bo stwierdził, że nie ma tego doświadczenia. Ja też mówiłem to w jednym z filmików, że no Xavi na, powinien e, tak pójść na przetarcie, poprowadzić jakąś drużynę, bo to, że jest legendą tak naprawdę Barcelony, to jest jedna sprawa, druga sprawa to on prowadzi jakąś drużynę w Katarze, tak? No z całym szacunkiem, ale gdzie jest poziom piłkarski, tak, tej drużyny, a poziom Barcelony. Poza tym kwestia była tego, czy miałby ten szacunek w szatni, posłuch, tak, no ma trzydzieści dziewięć lat, przecież z tymi piłkarzami niedawno grał w piłkę, tak, co są w szatni, więc teraz z roli praktycznie piłkarza miałby zostać trenerem, ale no moim zdaniem powinien poprowadzić jakąś drużynę, tak, czy w lidze hiszpańskiej, oczywiście z niższego tak szczebla, ale rzeczywiście powinien po, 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 poprowadzić praktycznie jakąś drużynę i wtedy zdobyłby do, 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 to doświadczenie i może potem prowadzić praktycznie Barcelonę. Następnie mamy Cristiano Ronaldo. Maurizio Sarri przyznał, że tak naprawdę chce pomóc Cristiano Ronaldo zdobyć szóstą piłkę. Powiedział, że Cristiano Ronaldo na to zasługuje, tak? Tam jeszcze były takie słowa, że jakby tutaj właśnie umniejszał rolę Messiego. Maurizio Sarri, tak, mówił, że Cristiano Ronaldo to się absolutnie należy. No wszyscy wiemy, tak, Cristiano Ronaldo to jest tytan pracy, tytaniczna praktycznie praca cały tydzień. Sam Wojtek Szczęsny kiedyś powiedział w jednym z wywiadów, że jak on by miał tak ciężko pracować jak Cristiano Ronaldo, to po tygodniu przestałby grać piłkę nożną. To mocne słowa, tak? A przecież wiemy, że Wojtek Szczęsny go widzi na co dzień, praktycznie ma możliwość tak podglądania go, jak trenuje tytanicznie. Pierwszy praktycznie przyjeżdża na, do klubu i ostatni wyjeżdża, tak? Zdecydowanie więcej robi niż tylko to, co jest założone. No, no bo też w sumie jest taka sytuacja, tak, że na dzień dzisiejszy Messi jest lepszym zawodnikiem, bo pięć złotych piłek ma Cristiano Ronaldo, a Messi ma sześć. Albo był psikus, gdyby na przykład za rok okazało się, że Cristiano Ronaldo by zdobył tą szóstą, tak by byli równo, szliby praktycznie równo łeb w łeb, tak. No ale, znaczy ja uważam, że Cristiano Ronaldo, tak i Messi to są świetni piłkarze, to są, to jest zupełnie inny typ człowieka, piłkarza, jeden talent, drugi ciężka, tytaniczna praca. Także tutaj ciężko jest mi tutaj powiedzieć, no absolutnie podziwiam to, co robi Cristiano Ronaldo, to, tą jego tytaniczną pracę. No, natomiast no, Messi też jest świetnym piłkarzem, to są bogowie piłkarscy, tak samo Robert Lewandowski to też świetny praktycznie piłkarz. No i teraz kolejna sprawa to Kapustka. Kapustka został ostatnio pochwalony przez, publicznie przez trenera Leicester City.
Wszyscy domyślają, wszyscy tak naprawdę zastanawiają się, o co chodziło trenerowi, bo nie wystawia go w pierwszej drużynie. Być może ma pójść Kapustka na wypożyczenie albo też zostać sprzedany. Natomiast na pewno Kapustka nie przyjdzie do Polski, tak? Nie zostanie wypożyczony, nie ma takiej opcji. Zresztą mało który klub byłby w stanie pokryć jego finansową, tak, w, w, w wymagania, praktycznie wypłatę, jeśli chodzi o pensję. Z tego, co się orientuję, to bodajże Kapustka miał pięć milionów złotych zarabiał rocznie. Także no, to jest niemożliwością w Polsce, żeby jakiś klub mu tyle zapłacił. Tak, chyba Legia Warszawa tam najwięcej płaci trzy czy cztery miliony złotych pensji, także tutaj Kapustka prawdopodobnie zostanie wypożyczony, tak, jeśli chodzi właśnie o Leicester City. Natomiast no, mimo wszystko nie występuje w tym pierwszym składzie, tak? Nie występuje w tym pierwszym składzie. Wiadomo, że był jakiś, był swego czasu po prostu na wypożyczeniu, tak, w, w klubie satelickim, tak, można powiedzieć Leicester City, bo właściciel ma tutaj dwa kluby. Jeden to bodajże tam jest w Belgii, tak, czy w Holandii, a ten drugi to jest właśnie Leicester. No i tam był na wypożyczeniu, dobrze mu szło, natomiast teraz też nie ma szans jakich tutaj jakichś większych na to, żeby grać w reprezentacji na tych mistrzostwach, więc rzeczywiście może się skupić na grze w klubie, na treningach. Ja myślę, że tutaj tak Kapustka przede wszystkim tutaj tak idzie swoją karierą, jeśli chodzi o jego karierę, ścieżkę tutaj rozwoju. Także no nie jest to zawsze takie proste, nie jest to tak usłane różami. Jeszcze bym nie przekreślał tutaj Kapustki, ma szansę na to, żeby rzeczywiście zabłysnąć, jeszcze występować. Natomiast no, chce pewnie wypełnić ten kontrakt, no to są bardzo dobre pieniądze, też trzeba patrzeć z tego punktu widzenia, tak, no w wieku dwudziestu lat praktycznie zarabia po pięć milionów złotych, e, już któryś rok z rzędu jest praktycznie w tym Leicester City, e, takie dobre tutaj możliwości finansowe, tak, jakie ma i też jakby został kupiony, wtedy były ogromne oczekiwania zaraz po Euro, tak, w dwa tysiące szesnastym roku. Także no tutaj zobaczymy, jak ta kariera będzie się rozwijać. Natomiast szkoda, że my nie zobaczymy Kapustki w reprezentacji, jest to mało prawdopodobne, chyba że tam po prostu w reprezentacji u Czesława Michniewicza, ale on nie wiem, czy on się już nie, po prostu nie łapie, tak, z, z, za stary. Natomiast rzeczywiście tutaj, jeśli chodzi o tą reprezentację Polski, tak, no to czekamy na te mecze już wiosną, praktycznie pierwsze mecze reprezentacji Polski. Też piłkarze tutaj, jeśli chodzi o Bundesligę, wracają. Kiedy to nagrywam, to jest praktycznie zaraz będzie mecz Bayern Monachium kontra Hertha Berlin. Robert Lewandowski ma wystąpić w tym meczu. Natomiast tutaj też świetna dyspozycja, jeśli chodzi o przygotowanie kondycyjne, fizyczne. Aczkolwiek ma pewne problemy Robert Lewandowski, ponieważ Ania Lewandowska zdradziła na Instagramie, że praktycznie od trzech dni nie może zasnąć, tak, bo tam córka ma problemy zdrowotne, więc praktycznie trzy noce nie śpi. Może to też wpłynąć w jakiś sposób na Roberta Lewandowskiego, bo mówiła też, że Robert Lewandowski pomaga w tych obowiązkach, więc Robert Lewandowski świetnie przygotowany, ale pewnie niedospany, tak, ze względu na chorobę tutaj córki Klary.
To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy rzeczywiście Kapustka powinien zostać w Leicester, czy pójść na wypożyczenie. Tylko pytanie, do jakiego on tak naprawdę klubu mógłby pójść ten Kapustka, tak? Na wypożyczenie, co do Bundesligi miałby pójść, czy tutaj do Serie A? No raczej do, do Serie A, no to kolejny praktycznie Polak, ale tam by chyba według mnie by się nie, odna-, nie odnalazł. No i napiszcie, czy ktoś z was właśnie pił tą kawę Roberta Lewandowskiego R L dziewięć, tak? Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.